Ja się nazywam Krzysiek Kogut, jestem redaktorem naczelnym magazynu Obiekty. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj z nami dzisiaj fizycznie i online'owo, ponieważ streamujemy cały pierwszy dzień naszego wydarzenia, więc ci z Was, którzy nie mogli dzisiaj do nas dotrzeć wygodnie przed swoimi komputerami, zobaczą to, co się tutaj dzisiaj będzie działo. Szanowni Państwo, ważny moment dla całej redakcji Obiektów, ponieważ to pierwsze wydarzenie w tak dużej formule stacjonarnej od 3 lat. Jak wiadomo, pandemia nam troszeczkę plany krzyżowała, ale wracamy na ścieżkę nadawania na żywo. Spotykanie się dla nas fizyczne z Wami bezpośrednio jest bardzo ważne, dla Was również ten networking, który tutaj się dzisiaj będzie dział, myślę, że w branży będzie dosyć istotny. Przygotowaliśmy dla Was przekrój różnych materiałów i mam nadzieję, że są to wszystko tematy, które Was bezpośrednio zainteresują. Obserwujemy rynek, obserwujemy branżę od już 8 lat prawie w tym momencie. Trzeba to głośno powiedzieć i myślę sobie, że to, co dla Was wybieramy, to, co tutaj się dzisiaj będzie działo na scenie, ale także poza nią, będzie miało istotne jakieś tam przełożenie na Wasze przemyślenia i mam nadzieję, że no, gdzieś tam nas zachęci do wspólnego działania. Także witam serdecznie i chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że nadajemy dzisiaj do godziny 16, jutro do godziny 15. Dobrze, parę słów przygotowałem wstępu na temat rezyliencji, na temat tego, jak możemy nadążyć za zmianami. Dlaczego taki temat? No cóż, nie wiem jak wy, ale ten niepokój, który gdzieś tam krąży wokół nas, który jest bardzo mocno obecny, sprawia, że często gdzieś tam o nim myślę, często zastanawiam się, w jaki sposób do niego podchodzić, żeby radzić sobie z tym niepokojem, który nas otacza i jak on właściwie wpływa na temat obiektów, na temat fizycznego świata, jak ten świat wyobrażony przekłada się i łączy się ze światem fizycznym. Czy mamy już prezentację? No właśnie. Natomiast nim o tym chciałbym króciutko przedstawić nasz zespół. To są ludzie, z którymi większość z Was pewnie miała kontakt. Chciałbym ze dwa słowa powiedzieć o każdym z nich, żebyście też sobie utrwalili ich sylwetki. Angelika Majkut, redaktor prowadząca, która wydaje wirtualny magazyn Obiekty. Bardzo dużo wiedzy, magazyn, który liczy ponad 100 stron w formie cyfrowej, także jeżeli ktoś z Was chciałby poczytać go sobie za darmo, zapraszamy na naszą stronę. Angelika Majkut, redaktor prowadząca. Bartek Jęchorek, nasz partner do spraw rozwoju, który z większością z naszych sponsorów czy z naszych partnerów utrzymuje relacje oraz zaprasza ich tutaj do nas na scenę i na nasze wydarzenie. Bez niego nie byłoby tego wydarzenia. Tak samo jak Sebastian Pierzgalski, który który również pozostaje w kontakcie z rynkiem. To istotne, że udaje nam się dzięki ich pracy łączyć wiele miejsc z branży. Jak pewnie zdacie sobie sprawę, staramy się budować takie towarzystwo hybrydowe, towarzystwo zmiksowane, które łączy świat inwestorów, właścicieli, zarządców budynków, właśnie po to, żeby móc rozmawiać o obiektach z różnych perspektyw. Właśnie, magazyn Obiekty, szanowni państwo, nowy twór powstał tuż przed pandemią. Ja zaznaczam, że tytuł jest absolutnie dostępny bezpłatnie w sieci. Organizujemy eventy, organizujemy spotkania branżowe, również networking, także cieszę się, że korzystacie z naszego networku. Rezyliencja, no właśnie, rezyliencja. Dlaczego wziąłem ją na warsztat? Bo rzeczywiście jest to umiejętność, która moim zdaniem, czy zdaniem ekspertów branży będzie bardzo istotna dla funkcjonowania w tej złożonej rzeczywistości. Słowo, które mówi o tym, jak radzić sobie, jak dostosowywać się, jak radzić sobie ze zmieniającą się rzeczywistością, jak dostosowywać się do tych warunków i adaptować się do otoczenia. Istotne również z tego względu, że jest to taka funkcja psychiczna, która właściwie jest troszeczkę na pograniczu tego niepokoju, tego, czego wszystkiego doświadczamy. Wydaje się, że może to być słowo roku 2023. Ta umiejętność ma również pewien wymiar, to znaczy się pozwala nam sobie radzić z trudnymi emocjami. I teraz znowu o emocjach mówiło się kiedyś troszeczkę, teraz mówi się o wiele bardziej. Mnie to coraz bardziej cieszy, ponieważ wydaje się, że ten język emocji jest takim naturalnym, uniwersalnym językiem, którym powinniśmy się wszyscy ludzie komunikować. I wydaje mi się, że taka otwartość w mówieniu o emocjach, ale także o umiejętnościach związanych z emocjami jest tutaj rzeczywiście turboistotna. Rezyliencja to jest zdolność do regeneracji po pewnych urazach psychicznych. Czy my ich doznajemy w tym momencie? Pewnie sobie jeszcze z tego do końca nie zdajemy sprawy. Myślę, że część z nas tak, ale część może jeszcze nie, ale pewno jeżeli chodzi o społeczeństwo czy o skalę tego, czego doświadczamy, to jest z tym pewnie różnie. Dlatego też chciałem, żebyśmy troszeczkę o tym porozmawiali. No i właśnie, co wywołuje tą niepewność? Za Instytutem In Future pani Natalii Hatalskiej pozwoliłem sobie przedstawić wam taki krótki graf. On jest dostępny na stronie In Future Institute i przedstawia wiele trendów, wiele takich miejsc, które mogą być istotne dla zmian społecznych, dla zmian ekonomicznych, dla zmian w komunikacji. Ja sobie przejrzałem tą mapę trendów i wydaje mi się, że jest ona o tyle ciekawa, że szanowni państwo, zauważyłem, że niemal połowa z tych trendów, dużych megatrendów, makrotrendów światowych jest związana z obszarem fizycznym, z obszarem fizycznym naszego życia człowieka i dotyczy na przykład urbanizacji, czystej energii, obiegu zamkniętego, migracji, szanowni państwo, czyli tego, czego doświadczamy w tym momencie i w Warszawie, i w Polsce, ale na coraz większą skalę, ale także takich tematów, które dotyczą właśnie utraty bioróżnorodności i tego, o czym będziemy mówili dzisiaj w panelu ESG, i również we wszystkich właściwie prezentacjach pojawia się temat ekologii i tego, w jaki sposób branża nieruchomości reaguje na te złożone trendy. Druga część natomiast tych trendów, szanowni państwo, która znajduje się na tym wykresie, związana jest z zachowaniami, z zachowaniami społecznymi, z zachowaniami człowieka i z tym, jak człowiek reaguje na te zmiany. Zatem mamy jakby dwie strony, tą część wyobrażoną, tą część realną zachowań, ale także część fizyczną, związaną po prostu z infrastrukturą, z ciałem, z materią. No i właśnie, co z obiektami? Co z obiektami, co z budynkami? Kiedy tworzyliśmy obiekty i myśleliśmy sobie nad nazwą, zastanawialiśmy się, jak tu stworzyć taki niebanalny tytuł, który mógłby trochę przyciągnąć słuchaczy, który mógłby przyciągnąć czytelników i pokazać trochę inną stronę nieruchomości. Nie chcieliśmy się decydować na nazwy związane z property, facility, asset managementem, czyli takimi typowo branżowymi, a uderzyć właśnie szerzej, powiedzieć o obiektach jako o czymś, co ma granice, co się zaczyna, co się kończy, co jest jakimś tam ciałem. Natomiast nieruchomości w tym świecie zmienności, może was to pewnie nie zdziwi, ale są nieruchome, wolniej reagują, o wiele wolniej niż my, niż następuje reakcja człowieka, która jest rzeczywiście często emocjonalna, często natychmiastowa. Zobaczmy, co się stało chociażby wczoraj czy przedwczoraj, jakie emocje związane były z tym, co się wydarzyło, jaki ogromny wstrząs przeszedł przez społeczeństwo. Natomiast obiekty trwają, obiekty są niezmienne i istnieją. Co z tym jest związane? No właśnie, ja już kiedyś cytowałem tę wypowiedź, ale Winston Churchill, któremu przypisuje się tę wypowiedź, powiedział kiedyś, że najpierw to my tworzymy obiekty i budynki, a potem one tworzą i definiują nas. Tak przypomniałem sobie to ostatnio z tego względu, że rzeczywiście pracujemy w branży, która jest średnio podatna na innowacje, przynajmniej taka jest opinia. Natomiast postaramy się też dzisiaj udowodnić, że rzeczywiście branża odpowiada bardzo silnie, a przynajmniej próbuje odpowiadać na to, co się dzieje w tym świecie komunikacji, w tym świecie wyobrażeń, obaw i emocji, dostosowując się, tworząc taką przestrzeń, żeby człowiek mógł komfortowo w niej zafunkcjonować. No i właśnie, jest to niby oczywiste, ale czasami o tym zapominamy. I chciałem też podnieść ten temat z tego względu, że jest na sali wielu profesjonalistów, którzy tą przestrzeń budują, tworzą, ją definiują i myślę, że ważne, żebyśmy sobie też przypominali, że to, jak konstruujemy budynki, to w jaki sposób one są planowane, zarządzane, bardzo mocno definiuje to, szanowni państwo, jak utożsamiamy się z nimi, jak w naszym umyśle powstaje miejsce. No i właśnie tym krótkim wywodem chciałbym zwrócić uwagę na to, że mówimy o tworzeniu lepszych miejsc na tym kongresie. To temat przewodni. A miejsce to stan taki Stan takiej świadomości społecznej, psychicznej, który utożsamia budynek z nami, z emocjami. Miejsce to jest coś, co jest zapamiętane. Miejsce to jest coś, do czego się odnosimy. Miejsce to jest coś, co ma pewną wartość. Teraz oczywiście wartościowanie następuje w naszych umysłach w różnych miejscach i na różnych poziomach. Natomiast pamiętajmy o tym, że gdzieś tam te emocje to miejsce zdefiniują. A my dzisiaj rozmawiać będziemy o miejscach z różnych perspektyw i mam nadzieję, że zwłaszcza te początkowe prezentacje w wykonaniu Bartosza Gowina czy pani Weroniki Fiałkowskiej o tym, w jaki sposób do tworzenia miejsca w kontekście materialnym i niematerialnym podchodzą obecnie marki, okaże się ciekawym materiałem do waszych przemyśleń. No właśnie, i teraz pamiętajmy o jednym na sam koniec. Wydaje mi się, że istotne jest, żebyśmy pamiętali o jednej rzeczy. Kiedy budowano Rzym i położono pierwsze fundamenty pod tą niesamowitą metropolię, no, nie wyobrażano sobie pewnie, że już kiedy stworzono tam kanalizację tak bardzo potrzebną do tego, żeby tak wielka społeczność mogła funkcjonować, że kilkaset lat później o takich wynalazkach się zapomni. I na przykład w Wersalu, który budowano w XVI wieku, zaplanowano jedną łazienkę. Mówię o tym dlatego, że rzeczywiście budynki definiują nas, my definiujemy budynki i istotne jest to, żeby ten cykl był zamknięty, żeby o tym cyklu rozmawiać i mówić o tym właśnie, w jaki sposób te dwie strony na siebie wpływają. To takie połączenie, które jest bardzo trudno określalne w naszej branży, to jest właśnie ten punkt styku. To, co na przykład w facility managemencie zwykło się nazywać tym połączeniem 3P, czyli People, Process i Places. Nie zapominajmy o tym, że to tworzy właśnie ten schemat wymiany informacji i schemat wymiany wartości pomiędzy tymi stronami. I o tym chciałem wspomnieć, szanowni państwo. Zatem o miejscach będziemy mówili, miejscom będziemy poświęcali sporo czasu.